Buziolce, buziolce, buziolce. Witam Was, moi kochani, w kolejnym odcinku na moim kanale. I dzisiaj nagrywam dla Was Serce Trespi, sezon drugi, odcinek drugi, ponieważ mam w ostatnim czasie bardzo dużo wolnego czasu, więc mogę w końcu nadgonić z odcineczkami do przodu. Będziemy lecieć, będziemy teraz nagrywać Serce Trespi oraz Gniew Tytanów i Teodorę. Serce Trespi został ostatni odcinek do produkcji, więc chcę już go jakby zakończyć, no żeby przejść też do innych serii. Podczas opatrywania ran Wyatta w obozie Giseli odwiedził cię nieznajomy ze złowrogą wiadomością. Będziemy próbować jak najlepszą możliwą wersję tego wszystkiego tutaj zachować, bo wiecie, że ja nie lubię e, na odwal się, ja lubię tutaj troszkę się postarać. Rozdział drugi, sekretna umowa. I włączymy cichutko muzyczkę. Jakaś mroczna taka, jak widzę. Dobra, niech leci sobie tak. W pierwszym odruchu chciałaś uciec, zmieniłaś jednak zdanie, znowu zdawawszy sobie sprawę, że powinnaś chronić Wyatta. Nie wiem, co planujesz, ale zważ, że moi przyjaciele są tuż obok. Nieznajomy przerzucał spojrzenie między tobą a nieprzytomnym Wyattem, leżącym na łóżku, mimo że oblicze intruza było całkowicie skryte w mroku. Wiedziałaś, że jest wykrzywione w uśmiechu. Co jest pani gotowa zrobić, by go ratować? Wszystko, wyłącznie z poświęceniem życia. Czyżby? Przekonajmy się. Mężczyzna zaczął wprawdzie machać sztyletem tuż przed twoją twarzą. Oczy z trudem nadążały za jego szybkimi ruchami, tylko widziałaś blask świec odbijających się w ostrzu. E, sięgnij po łuk. Łuk to twój najlepszy nabyt. Leżał obok łóżka, wciągnąwszy go. <laughs> Uniosłszy łuk, błyskawicznie uderzyłaś nim w kindżal. O matko, strasznie mi się to źle przewija. Zrobiłaś wrażenie na zabójcy. Niezły ruch. Chują! Nagle do namiotu wleciał nóż, który zabójca w tej samej chwili odbił. Zaraz, zaraz potem do namiotu wpadli twoi przyjaciele, trzymający w rękach obnażone ostrza. Nawet Delia miała długi miecz, który wydawał się zbyt ciężki jak na jej możliwości. Anabel, nic ci nie jest? On nie może uciec. Ha, gdybym chciał uciec, nikt z was nie zdołałby mnie powstrzymać. Przywódczyni rozbój, rozbójników próbowała zachować opanowanie, ale w jej oczach bu, można było dostrzec wyraz niedowierzania. Szybki jesteś, nie powiem, ale do diabła mowy nie ma, żebyś się nam stąd wymknął. Na święte duchy, jak się tu do, przedostałeś? Jak w ogóle y, dokroć nas znalazłeś? Z łatwością śledziłem was, gdy nieśliście rycerza królowej. Nikt z was mnie nie zauważył. Kim jesteś? Odsłoń twarz! Nie przybywam tu tylko po to, by przekazać wiadomość. To dlatego groziłeś nam nożem, mieczem. Przekazać wiadomość? Chciałeś mnie zabić! Potraktujcie to prędzej jako mały sprawdzian. Gdybym miał ko- zabić kogoś z was, umarlibyście we śnie. Trudno było ci się z tym pogodzić, ale w jego słowach było sporo prawdy. Kim jesteś? Nie mam imienia. Mój pan nazywa mnie pierwszym, bo jestem pierwszy pod jego rozkazami. Czego ode mnie chce twój pan? <clears throat> Pragnie się z panią spotkać jutro o zachodzie słońca <clears throat> nad jeziorem Eves, Ever, Everforest. Ma pani przybyć sama. Dlaczego? Kto jest twoim panem? Mam dla pani propozycję, która jest zdaniem Przyniesie korzyść wam obu, wam obojgu. Jeśli zaś chodzi o jego imię, nie mogę go zdradzić. Od pani zależy jedynie, czy udzieli pani kredytu zaufania. Wystarczył jeden błyskawiczny, precyzyjny ruch nieznajomego, by jego sztylet <clears throat> znalazł się w pochwie. Przekazałem wiadomość. Teraz chciałbym stąd odejść. Jeszcze czego? Wiesz, gdzie obozujemy? Mogłobyś przyjść i, i na, przy, na przyszpiegi. Jeśli śledzą nas inni tacy jak on, nie zdążymy złożyć namiotów, nie mówiąc już o ucieczce z tego miejsca. Może cię pocieszę, jeśli powiem, że nie ma innych takich jak ja. Jestem najlepszy, umiejętnościami nie dorówna mi nikt. Po, może w takim razie poddamy swoje pyszkatowe słowa próbie. Z wielką przyjemnością upo- upokorzycie swoją dumę, ale na razie nie stoczymy tego pojedynku. Obawiam się, że muszę wracać do mego pana, bo mu o tym wszystkim donieść. Co mam zrobić? Puścić yy, zabójcę wolno? Pozwól, by Gizela stoczyła z nim walkę. Może puśćmy go wolno, bo jeśli to spotkanie, które ma się odbyć z Anabellą, jest ważne, to może to się źle skończyć. Spojrzałaś na Giselę, kręcąc głową. W ogóle nie cieszę się, że zjawił się tu bez zaproszenia, ale jednego jestem pewna, z jego strony nic nam nie grozi. Dyskutowałabym, ale uszanuję twoją decyzję. Przywódczyni rozbójników zerknęła z ukosą na zabójcę, z pogardą w głosie zamówiła. Jazda stąd i tylko nie chlap ozorem, bo jestem całkiem niezła w rzucaniu noży, nigdy nie pudłuję. No, no, będę to mieć na uwadze. Zabójca zwrócił się twarzą do ciebie, następnie ku twojemu zdziwieniu ułożył ci przyjemny ukłon. Pierwszy do docenił zaufanie, którym go obdarzyłaś i, ni, i nic nie zapomnij. Dziękuję za zaufanie, milady. Mój pan nie mylił się, zapewniając o pani wyrozumiałości i niezłomności. Jeśli uda się nam współpracować, być może osta- ostatecznie osiągniemy cel, którym sobie wyznaczyliśmy. Nieznajomy opuścił namiot i ruszył w stronę wyjścia do, z obozu. Delia oddała miecz takiemu i do ciebie podeszła. Strasznie się, się gubałam. Całe szczęście, że nie przyszedł po to, żeby zrobić ci coś złego. Powinnam była zachować większą czujność. Wszyscy zapomnieliśmy o Bożym świecie przez naszą wieczerzę, choć jak właśnie się przekonamy, li, li, licho nie śpi, nie obawiaj się. Ja na przykład nie byłam jakoś wyjątkowo zachwycona perspektywą konsumpcji waszych potraw i tak nie zauważyłam nadejścia intruza. Mogłeś zawrzeć gębę, bo po nie obwiniaj się. Szczerze mówiąc, do twojego jedzenia faktycznie trzeba się przyzwyczaić. E, tam, po prostu nie znasz się na tym, co dobre. Gdy już śmiech taki, taki mm, yy, i, i, i Delia ucichł, Gisela wróciła do ciebie pytaniem. Naprawdę zamierzasz się spotkać z panem tego zabójcy? Chyba tak. Jeśli on faktycznie ma jakąś propozycję, na której um, um, oboje możemy skorzystać, powinnam jej wysłuchać. Tylko on może przybyła, żebyś tam sama, a jeśli to zasadzka?
Nie mam już przecież nic do stracenia. Może przestąpiłaś być, przestałaś być królową, ale nadal należysz do królewskiego rodu. Ludzie mogą chcieć się z tobą pos- posłużyć, żeby postawić monarsze jakieś żądania. Właśnie dlatego pozbawili mnie królewskiego statusu. Teraz nie mam żadnej wartości ani dla wuja Osmonda, ani dla rady. Tak czy siak mam co do tego złe przeczucia. Jeśli już tak bardzo chcesz wziąć udział w tej sekretnej schadzce, powinniśmy ci towarzyszyć. Właśnie, gdyby Wyatt mógł też coś by powiedział, na pewno też by nie puścił cię samej. Droga współczucia. Pierwszy miał kilka okazji, by mnie skrzywdzić, a mimo tego, to tego nie zrobił. Chcia, chciał po- poddać próbie moje zaufanie. Taki je, był jego plan. Jakie były ich zamiary, nie byłyby. Nie wydaje mi się, żeby mm, sięgli po akurat tę metodę, gdyby chcieli mnie y, zmienić strój. <laughs> Dobra, kochani. Mm. Załóżmy makijaż teraz różowej nimfy, tak zwany. W ogóle ta sukienka brązowa, ona niby tutaj taka zwykła, ale mi się bardzo podoba. Mm, włosy, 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 włosy. Elyria, Elyria. Może te. Z kwiatem ew, ewiody. Mm, fioletowa, purpurowa. Chociaż jak jest ten kwiat, to mi jakoś tak ten makijaż do ciebie nie pasuje. Tak jakoś za, za bardzo tutaj tego, za dużo tego. O, dobra. O, może tak. Chwila. O, tak jest ładnie. Ufam pierwszemu i jego mo- mocodawcy. Nie wiem co prawda, czego ode mnie oczekują, ale czuję, że potrzebują ich pomocy, tak samo jak oni mojej. Jeśli faktycznie myślisz, że warto pójść na to spotkanie, nie będziemy cię powstrzymywać. Obiecaj tylko, że zachowasz ostrożność. Patrz pod nogi, trzymaj się z dala od drzew, bo właśnie w ich pobliżu jest pozastawionych mnóstwo pułapek. Jeśli zauważysz coś podejrzanego, natychmiast wracaj. Zachowam czujność, Gisella. Jezioro Everest jest daleko stąd. Na tę wyprawę przydałby ci się koń. Zabierzemy jednego z posiadłości Pielów. Yy, wątpię, że skarbnik zauważył jego brak. A płaszcz, bo strasznie tak zimno. Jeśli nie będziesz czegoś białego, zachorujesz jak, jak Bianka. Gisella szturchnęła cię łokciem i ciem. No dobra, zjedz trochę ciepłej potrawki, nim ruszymy w drogę. Gdy pomyślałaś, że długo opuścisz obóz, spojrzałaś na Wyatta, jego twarz pobladła wskutek dużej utraty krwi. A co się stanie, jeśli Wyatt się przebudzi, a mnie nie będzie? Może się denerwować. Mogę zostać przy nim i być. Jeśli się ocknie, wszystko mu wyjaśnię. To ty jesteś znachorką, Anabella, i tylko ty wiesz, jakich ziół potrzeb- Wyatt potrzebuje. My mamy rapter, jeden wózek, nawet z koniem, którego zabieram z posiadłości Pielów, nie damy rady wynieść wszystkiego jak leci. Patrzyłaś jeszcze kilka chw- dłuższych chwil Na Wyatta, po czym niechętnie się od niego odwróciłaś, z pomiędzy twoich warg wyrwało się ciężkie westchnienie. Nie jestem głodna, ruszajmy. W tej sukni zapomnij, załóż jeden z moich pancerzy. Przed nim tobą druga droga. Dobrze. Zrób coś z włosami, będą ci tylko przeszkadzać, jeśli napatoczy się jakiś niedźwiedź albo czort wie co jeszcze. Niedźwiedź? Też wolałabym uniknąć takiego spotkania, ale przezorny zawsze ubezpieczony. Gdy przywódczyni ban- bandytów powiedziała już wszystko, co chciała, co chciała, wyszła z namiotu. Gdy tu mieszkałam, często musiałam przekom- przekopywać się przed odzienie Giseli i, i już wiem, co powinnaś założyć. Delia otworzyła cedrową skrzynkę Giseli i wyciągnęła kilka zestawów lekkich skórzanych zbroi. No to jest na pewno wygodniejsza opcja na taką wyprawę. Prosta skórzana zbroja z odsłoniętym pępkiem. Skórzana zbroja z peleryną. Yy, elastyczna skórzana zbroja, ale ten zielony mi jakoś tak eh, eh. To. Chyba taki strój, yy, no, teraz zmienimy się twoimi włosami. Nie zmieniaj uczesania, krótki ogonek. Nie zmieniaj uczesania, ale kwiat ewiody ewidentnie na tą misję zbytnio się mm, nie nadaje. Gdy tylko skończyłaś się szykować, wzięłaś łuk i powie, powiesiłaś go na plecach Delii, yy, wręczyła ci wypełniony skrzynkami kołczan, który dostała od Reiny. Proszę, moja nieustraszona lady. I błagam cię, trzymaj się jak najdalej od białych węży. Lęk w jej oczach miał bardzo autentyczny wyraz, zdobyty na uśmiech. To one będą bać się mnie, tak groźnie wyglądam. Może masz najwspanialszy łuk na świecie, wolałabym jednak, żebyś nigdy nie musiała go użyć. Teraz na to liczę. Rzuciłaś ostatnie spojrzenie na leżącego rycerza. Trzymaj się, Wyatt, niedługo wrócę z tym swoim lekiem. Wychodząc z namiotu, czułaś, jak twoje serce wypełniają smutek i poczucie winy. Jedziemy. Rozbójnicy wszystko już przygotowali. Gdy opuściliście obóz, wsunęłaś się naprzód, a towarzysze szli za tobą. Niebawem dogonił cię Reinhold. Wymieniwszy w milczeniu spojrzenie, szliście obok siebie bez słowa. Podejrzewam, że on niechętnie wraca do majątku Pielów. Trudno mi sobie wyobrazić, jak się poczuje, kradz, kradząc rzeczy, które tak niedawno należały do niego. Ktoś klepał cię z tyłu w ramię. Odwróciwszy głowę, ujrzałaś kawałek chleba. Weź to. Wiem, że masz podły nastrój, ale musisz jeść. Wyatt wcale by nie chciał, żebyś głodowała. Gisela, choć kilka kęsów, dobrze, zrób to dla mnie. Mimo że nie byłaś głodna, trudno było ci jej odmówić. Oderwałaś maleńki kawałek chleba i wzięłaś go w usta. Nie może się równać z wykwintnymi daniami, które ci serwowano w pałacu, ale chleb napełni każdy pusty żołądek. W sumie z twoim uśmiechem smakuje lepiej. Jest pyszny. Teraz żadne jedzenie nie jest mi e, do, do smaku. I is a delicious. Twoje relacje z Gisellą się polepszyły. Mówisz serio? Bałam się, że surowiej ocenisz moje piekarskie umiejętności. Wzięłaś kolejny kęs chleba, poczułaś smak kukurydzy i przypraw. Taki doprawiony chleb. Nie wiedziałam, że potrafisz piec chleb. Lubię spędzać czas z Bianką i z Kate oraz Uchabo. Gdy już porozdzielamy jedzenie, ten miły staruszek pozwala nam korzystać z pieca. Może następnym razem do was dołączę. Znam sporo przepisów na smaczne wypieki. Jestem pewna, że Kate byłaby zachwycona. Ta dziewczynka za tobą szaleje. Ja bardzo ją lubię, nasza mała gwiazdka. Gawędziłyście z Gisellą, doda- dojadając chleb na skąpanej w blasku księżyca dróżce. W pełnym brzuchem zrobiło ci się nieco lżej na sercu. Po jakimś czasie na horyzoncie zamajaczała brama wiodąca mm, do majątku y, Pielów. Po obu jej stronach stały <clears throat> czarne sylwetki. Nagle rozległ się krzyk. Co się dzieje? Hilda! Reinhold wpadł w panikę, popędził w kierunku domu. Wyrzucają jego tam osoby, które mieszkały w Piet, Piel posiadłość. Znów rozpostarł się przed tobą nieznajomy widok pięknej posiadłości tonącej w aromacie kwiatów ewiony. Przed wrotami y, wartę pełnili zamkowi strażnicy, za nimi stał Cyry, Cyril. Cyryl y, trzymał w rękach topór. Za jego pleców wyglądała przerażona Hilda. <clears throat> Uczestnicy tej sceny, słysząc kroki, natychmiast odwrócili się w waszą stronę. Ej, wy tam! Strażnicy okazali się y, Erwin i jego przyjaciele, którzy jeszcze wczoraj bawili się na twojej pożegnalnej wieczerzy. Wasza króle milady? Skąd wiecie? Dopiero co żeśmy się dowiedzieli, Rada kazała zamknąć posiadłość i opróżnić ją z mieszkańców. Lord Xavier przyjedzie jutro, żeby nadzorować konfiskację majątków. Wyceni też jego wartości, sporządzi spis całego mienia. Wiem, że mości pa- pani tu wcześniej mieszkała, bardzo mi przykro. Podczas gdy ty rozmawiałaś z gwardzistą, Reinhold zdążył już podejść do swoich byłych sług. Jak się macie? Znoś, znośnie, a ty, Reinholdzie? Mam nadzieję, że cię nie skrzywdzili. Ze mnie zrobili tylko plebejusza. Za to Stołaja dał karę, <clears throat> dostał karę chłosty. Sto razy ledwo żyje. Na miłość przodków, czyli gwardziści mówili prawdę. Całą prawdę, a teraz otwórz te przeklęte wrota, żebyśmy mogli zrobić co, co swoje. Po moim trupie. <clears throat> Posiadłość Pielów <clears throat> nie jest już nasza, więc nie mamy po co jej bronić. Cyrilu, otwórz bramę. Jego, jeśli jego hrabiejska mość, e, jeśli pan nalega, trudno. Najważniejsze, że ra- wszyscy jesteśmy razem. No, jeśli tak na to spojrzeć. Cyryl mruknął ponuro, wyjął klucz, otworzył wrota, wypuszczając strażników. Jego twarz wyrażała rozczarowanie.
Jestem wielce zobowiązany, a teraz musicie opuścić to miejsce natychmiast. Niech wa- wasza noga więcej tu nie postanie. Bardzo potrzebujemy kilku rzeczy, zwłaszcza leczniczych, ziół. Wiem, że proszę o dużo, ale czy pozwolicie nam je wziąć? Nie zabierzemy nic wartościowego. Daję wam moje słowo. Dzięki łączącej cię przyjaźni z gwardzistą Erwinem mogliście wziąć wszystkie potrzebne rzeczy. O Jezu, jak fajnie. No dobrze, ale nikt nie może się o tym dowiedzieć, bo porządnie nam się oberwie. Przysięgam, za to się, że to pozostanie między nami. Dziękuję. Gwardzista Erwin rozkazał gwardzistom, by was przepuścili. Nie możemy tu zostać i patrzeć, co robicie, ale niedługo wrócimy, więc żeby zająć się swoją robotą, szybko się uwińcie. Strażnicy dowiedzieli się wierzchowców i ruszyli z kopyta. Z twoich ust wyrwało się westchnienie ulgi. Wyjaśniłaś wszystkim, czego szukacie. Więc gdzie są ubrania na zimę? Zaraz je przyniosę. Pójdę z Cyrylem do ogrodu, po gorzką miętę. Potem zajrzymy do stajni po konia. Dobrze, Gisela pomoże mi zapakować zioła do wózka. Spotkamy się tutaj, gdy wszystko będzie gotowe. Cyril, służba na stracha, nie chce się w nic mieszać. Puśćcie ich wolno, i tak nie miałem czym zapłacić za ich pracę. Słyszeliście rozkaz, możecie odejść. Reinhold spokojnie zamierzył do ogrodu, nie zwracając uwagi za, na służących, którzy szybko opuszczali teren posiadłości, choć jeszcze kilka godzin temu gotowi byli wykonać każde pole- jego polecenie. Hilda odprowadziła go wzrokiem, aż zamykając za rogiem. Potem poszła i ona, zastanawiając się na dziedzińcu ciebie i zbójców. Wszystkie leki i zioła przyniesiono do komnat Reinholda. Wyniesiemy je stamtąd bocznymi drzwiami. Gisela wyda wydała rozkaz i zbójnicy zaczęli ciągnąć pusty worek. Do pracy, mamy dużo do zrobienia. Wiedziałaś, że w oddali Reinhold i Cyril zbierają gorzką e, miętę. Gdy przechodziłaś w pobliżu, spotkaliście się spojrzeniami. Taki postawił wózek za drzwiami, a ty weszłaś do komnaty. Wewnątrz panował ten sam idealny porządek, co ostatnim razem, gdy tu byłaś. Reinhold nie znosi brudu, nawet pyłek na koniuszku palca doprowadza go do szewskiej pasji. Minie dużo czasu, nim przywyknie do nowego życia. Z tyłu rozległ się aksamitny głos Giseli, który wyrwał cię z zamyślenia. No dobra, do czego zaczniemy? Od już sporządzonych lekarstw i maści. Pozostałe wolne miejsca wypełnimy jak największą ilością ziół. Słyszeliście naszą lady? Do roboty. Rozbójnicy posłusznie zaczekali, zaczęli się krzątać po komnacie, zdejmując z półek flakoniki i słoiki. W nagłym przepływie nostalgii podeszłaś do biura Reinholda i dziennik, którego karty za- zapisywałaś, leżał obok równiutko ułożony. W szufladzie znalazłaś stosik dzienników opisujących życie byłego hrabiego, w tym wszystkie jego radości i smutki. Może Reinhold chciałby je zabrać ze sobą, wziąć je ze sobą, zostawić je. Mi się wydaje, że chciałby.
Wzięłaś wszystkie zeszyty i owinęłaś je w kawałek materiału znalezionego w szafie. E, a to co? Szkatułka z drogocennymi klejnotami? Mam nadzieję? Nie, pamiętniki Reinholda. No właśnie, jego mm, wspomnienia. Szkoda byłoby to mm, tam zostawić. Po co je zabierasz? Ani ich nie sprzedamy, ani nie zjemy. Nie wnikaj. Umieściłaś zbiór dzienników w kącie do połowy wypełnionego worka. Mm, zrobię Reinholdowi miłą niespodziankę. Przy tylu rękach do pracy wózek szybko się wypełniał. W jego wnętrzności pojawiały się kolejne słoiki i buteleczki. Zrezygnowałaś z ziół, które łatwo było znaleźć w lesie i wzięłaś wyłącznie rzadkie gatunki. Znalazłaś słój miodu? Nie potrzebujemy go, prawda? Bierzemy. W połączeniu z odpowiednimi ziołami miód przyspieszy leczenie ran Wyatta. Pamiętajcie tylko, żeby trzymać go z dala od Reinholda. Z dala od niego śmiertelna trucizna. Mm. Mm. Reina kiwnęła głową i włożyła miód do wózka, w którym nic więcej już nie by, by się nie zmieściło. Wszystko, nic więcej do niego nie wejdzie. Źle by się stało, gdyby wózek się rozkraczył w połowie drogi. Na szczęście mamy już wszystkie potrzebne zioła. Resztę zapasów bez kłopotów uzupełnimy sami, gdy znajdzie się taka potrzeba. W takim razie zbiera, zabierajmy się stąd. Rozbójnicy zaczęli ciągnąć wózek po raz ostatni, ogarnąwszy komnatę wzrokiem, zamknęłaś za sobą drzwi. Droga powrotna okazała się spokojna. Cy- Cyryl przywiązał konia do drzewa na zewnątrz obozu, ściągnął z wierzchowca mm, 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 wielką torbę, w której były niepewne spakowania przez ubrania przez Hildę. Gdy tylko znaleźliście się w obozie, od razu poszłaś do namiotu Giseli odwiedzić Wyatta, ten nadal spał. Gdy szykowałaś lek dla rycerza, między ludźmi Reinholda wywiązał się spór. Czyli to tak? Po prostu odejdziesz, jak reszta tych niewdzięczników? Nie zgrywaj naiwniaka, Cyril. Mamy gdzie, gdzieś tytuły, jesteśmy najemnikami i mi się to wszystko nie podoba, ale niektórzy z nas mają rodziny do wykarmienia. Ty też nie rozumiesz, bo nie masz bliskich, o których musiałbyś się zatroszczyć. Miałem rodzinę, którą chciałem się opiekować, teraz jest jednak wiem, że już ona nie odwzajemniła moich uczuć. Jesteśmy rodziną, Cyril. Pojedź z nami do Lunaris. Te, tam będziemy zarabiać na życie, razem. Nigdy nie opuszczę jego hrabiejskiej mości. Tylko że on nie jest już jego hrabiejską mością, Cyril. Lepiej To taki sam prostak, co my, plebejusz, który nie ma czym za, za nas zapłacić. Gdyby nie on, nikogo z nas nie byłoby pośród żywych. Pamiętasz tamten dzień na szubienicy? To było lata temu, Cyryl. Wszyscy służyliście mi wiernie i zacnie. Jestem wam za to wdzięczny. Mój panie, żona Kyriosa niedawno wydała na świat niemowlę. Ma, ma, ma rodzinę, o której musi zadbać. Czyli naprawdę myślisz, że pozwoli, by jego nowonarodzony potomek przymierał głodem? Mości hrabio wie o moim dziecku? Ja wiem wszystko. Ja wszystko wiem, dlatego kilka miesięcy temu zwiększyłem twoją zapłatę. Jesteście wolni. Nie potrzebuję już waszych usług. I przestańcie mnie tak tytułować. Jestem jednym z was. Mówcie mi po imieniu. Z tymi słowami Reinhold poszedł w swoją stronę. Zaciekawionymi rozbójnicy, którzy przyszli, żeby śledzić przebieg kłótni, również się rozeszli. Kyrios zrobił krok w kierunku Cyryla, jakby chciał coś powiedzieć, ale ostatecznie zrezygnował z tego zamiaru i dołączył do reszty najemników. Widać, że Cyryla łączy z tymi ludźmi bardzo silna więź. Teraz jednak uniósł się dumą i jest na nich zły. Gdyby tylko spróbował spokojnie z nimi porozmawiać, być może postanowiłby tutaj zostać. Podeszłaś do Cyryla, mężczyzna spojrzał na ciebie z lekkim rozdrażnieniem, jeszcze bardziej pochmurzając. Czego chcesz? Cyrylu, dalej nie próbujesz ich, przekon- ich przekonywać? Przykro mi. Nie przejmuj się nimi, przynajmniej mamy ich z głowy. Dalej nie próbujesz ich przekonywać? Są do ciebie bardzo przywiązani i sama zdołałam się o tym przekonać. Ta, właśnie dlatego chcą odejść przez tą bezgraniczną lojalność. Pamiętasz tamten dzień, gdy walczyliśmy w lesie? Wiesz, po tym jak Gizela spaliła obóz? Do czego zmierzasz? Gdy wróciłam z Wyattem, Kyrios przebiegł i zaczął się wypytywać, gdzie jesteś. Był strasznie zdenerwowany. Nie wiem, przez co razem przeszliście, ale szkoda by było, gdyby twoja duma zniszczyła to, co was łączy. To jest tylko bez znaczenia, bo oni już postanowili. Kyrios ma, ma rację. Sama lojalność nie wyżyją. Nie będzie łatwo, owszem, ale może żeby sobie poradzili. Rozejrzyj się wokół, jesteś nas całkiem sporo. Wspólnymi siłami zdołamy nakarmić całą wioskę. Możesz zwo- zwodzić siebie samą tym uśmieszkiem, ale mnie nie przekonasz. Po prostu spróbuj, co masz do stracenia. Niech ci będzie, ale nie rób sobie większych nadziei. Nie podnoś na nich głosu, nie osądzaj ich, nie krytykuj ich decyzji. Porozmawiaj z nimi i tyle, pogadaj z nimi, tak jak z rodziną. Cyryl darzy cię na tyle dużym szacunkiem, by rozważyć twój pomysł.
Co on powiedział? Dobrze. Cyryl wyszedł przed obóz, gdzie stali jego podkomendni, którzy zastanawiali się, w którą stronę wyruszyć. Gdy spostrzegli Cyryla, ze zdziwieniem zwrócili ku niemu twarze. Nie byłaś w stanie usłyszeć treści ich rozmowy, poczułaś jednak ulgę, widząc, jak najemnicy zaczęli się, yy, się z uśmiechem brać w objęcia. Ich twarze przybrały radosny wyraz. Cyryl przekonał swych ludzi, by zostali. Położywszy rękę na ramieniu Kyriosa, Cyryl rzucił ci spojrzenie. Twoje relacje z Cyrylem uległy poprawie. Dobra, mamy relacje nawet z nim. Nagle za tobą rozległ się chichot. I <laughs> już myślałam, że jednym argumentem w ręku tego osiłkowatego gamonia jest topór. Wszystko słyszałaś? No pewnie, to mój obóz, księżycowy kwiatuszku. Widzę wszystko i dosłownie wszystko. Mam tylko nadzieję, że nie... A, a jak już zabójca mnie napadł, to nikt z was nie widział, a teraz to już wszystko widzisz. Że nie planują zatrzymać się tutaj bez e, ani namiotów. Może moglibyśmy zostać jed- w jednej z wiosek, na przykład w Ivadel. Jasne, mieszkańcy wioski na pewno nie pogardziliby taką ochroną. Świetnie, porozmawiam z nimi o tym. To zostaw mnie, ty zajmij się swoim rycerzykiem. Dziękuję ci za wszystko, Gisela. Postaraj się tylko nie sprowokować Cyryla. Niczego nie obiecuję. Przywódczyni rozbójników uśmiechnęła się chytrze i ruszyła w stronę Cyryla. Zwróciłaś myślami do namiotu Giseli, w którym leżał Fiat, Wyatt. Przed wejściem do środku stała Delia, która pomachała ci serdecznym uśmiechem na ustach. Zbójcy mm, zapobiegliwie ustawili wózek tuż przed namiotu, żebyś miała wszystkie rzeczy w zasięgu ręki. Weszłaś do chorego z dzbankiem miodu, pod pachą trzymając w ręku stosik ziół. Czas mijał szybko, mimo pomocy Deli rozdrobnienie wszystkich ziół było żmudnym zajęciem. Gdy skończyłaś nakładać maść na plecy Wyatta, które następnie owinęłaś bandażami, wszyscy już spali, nawet Delia, siedząca na krześle, mm, zmuglił sen. Siedziałaś na posłaniu Wyatta, poz, poz, bolały cię plecy. Padam z nóg. Oparwszy się nieco o bezgłowie, wyszeptałaś. Przepraszam cię, Wyatt, ale muszę trochę pospać. I tak cały czas jesteś przy nim, ale cię nie zostawię. Zostanę tu, póki nie otworzysz oczu. <clears throat> Mimo że rycerz nie był w stanie nic powiedzieć, sama jego obecność przyniosła ci ukojenie. Naciągnęłaś koc, przykryłaś was oboje, po czym zamknęłaś oczy, żeby wreszcie zapaść w sen. Twój otulony ciepłem umysł nieświadomie wędrował w czasie. Znów byłaś w zamku, wiodąc życie księżniczki. Dopiero co wybiła północ, służące w końcu zostawiły cię w spokoju u...
U- ubrałaś przemknięte obok królewskiej straży, poszłaś do Wyatta. Psst, Wyatt! O, tutaj Wyatt i Annabelle jako dzieci. Annabella? Wiatr, Wyatt wyskoczył z łóżka, podbiegł do okna. O Jezu, jakieś tutaj wspomnienia z dzieciństwa. Wyatt tutaj się, Annabella sześć lat albo pięć, Wyatt tutaj yy, siedem albo osiem. Wyskoczył z łóżka, podbiegł do okna, następnie chwycił cię za rękę, wyciągnął do jego maleńkiego pokoiku. Nie powinnaś tu przy przychodzić. Do maleńkiego? To ma małe dzieci mają mniejszy pokój niż normalnie. Ale chciałam. Nocny wiatr jest chłodny, jeszcze się przeziębisz. Trzymając cię za rękę, zaprowadził w pobliże drzwi, gdzie wisiał jego płaszcz. Proszę. Owinął go wokół ciebie, materiał okazał się, od dzieciństwa się znamy, nieco szorstki w porównaniu z odzieniem, w które zazwyczaj ubierały cię służące, ale za to pachniał Wyattem. Ciepły. To jak, idziemy? Do, do dokąd? Do kuchni, ma się rozumieć. Obiecałam, że upiekę ci ciasto różane. Zapomniałeś? Cały dzień męczyłam kucharkę, żeby w końcu mi pokazała, jak je robić. Może poczekamy do jutra. Późno już, powinnaś spać. Nie, wujek Osmond nie pozwala mi chodzić do kuchni. Mówi, że zbyt duża ze mnie niezdara, żebym podchodziła blisko do ognia z ostrych przedmiotów. W sumie ma rację, dobrze władasz łukiem, ale na własne oczy widziałem, jak przysługuje się sztyletem. Ej, nie śmiej się ze mnie, jestem księżniczką. Przepraszam, wybacz mi, proszę.